Cześć, witajcie, zapraszam Was dzisiaj na recenzję 13-calowego MacBooka Air z początku 2015 roku. Zacznijmy od designu, ponieważ mam tu aluminiową obudowę, plastikowe klawisze bardzo dobrej jakości z podświetleniem oraz trzeba podkreślić, że ten MacBook jest bardzo dokładnie wykonany i przy tym jest bardzo lekki. Z tyłu mamy nadal świecące jabłko. Jeśli chodzi o podzespoły, to mamy tu dwurdzeniowy procesor Intel Core i5 z taktowaniem 1,6 GHz oraz 128 GB pamięci RAM. Bateria trzyma do 12 godzin w normalnej pracy. Mam tu port Thunderbolt 2, gniazdo MagSafe, dwa porty USB i gniazdo na karty SD. Waży jedynie 1,35 kg. Mamy tu grafikę Intel HD Graphics. Ekran posiada podświetlenie LED. Podsumowywując, MacBook Air to świetny komputer do pracy biurowej, studenta czy nauczyciela. Jego główną zaletą jest jego waga, ponieważ wynosi zaledwie 1,35 kg. Przy normalnej pracy MacBook chodzi bardzo płynnie. Dzięki za uwagę, cześć!